Dzień dobry, moi drodzy. Mamy dzisiaj piątek, dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Witam Was serdecznie. Kochani, jak to w piątek, krótko, to znaczy, może nie krótko, najpierw omówimy sobie właśnie piątek, a później krótko powiemy o sobocie i o niedzieli. A więc po kolei. Piątek, czyli szóstka. I jeżeli chodzi o księżyc, on będzie w znaku lwa, natomiast o godzinie ósmej czterdzieści jeden, czyli no relatywnie dość wcześnie, przejdzie do znaku Panny. Um, kochani, szósteczka to na pewno dobry czas, żeby skupić się na sprawach domu. I to począwszy od takich najbardziej przyziemnych rzeczy, jak na przykład sprzątanie, pranie i tak dalej, poprzez właśnie jakieś być może już upiększanie naszego domu, może tutaj pod kątem już świąt, tak, będziecie gdzieś tam powoli jakieś dekoracje robić, myśleć o tym, przygotowywać się, aż po gotowanie na przykład, <clears throat> czyli właśnie wszystko, co związane z domem. I teraz na pewno fajne popołudnie można tu spędzić, czy, czy ewentualnie wieczór, właśnie może jakieś spotkanie z przyjaciółmi. Na pewno dzień, który niesie ze sobą dużo spokoju, takiej harmonii. Myślę, że w takim pozytywnym znaczeniu. To nie chodzi o to, że będzie nudno, tylko że właśnie będzie można odpocząć, zrelaksować się, spokojnie porozmawiać. Księżyc w znaku Panny z kolei <clears throat> sprawia, że nasze myśli gdzieś tam głównie obracają się wokół zdrowia, wokół takiej troski naszej o przyszłość, tak? Więc możemy na pewno w tej energii myśleć o jakichś planach. W tych planach właśnie będziemy brali pod uwagę również nasze zdrowie. No i oczywiście, jeżeli panna, to na pewno wszystko jest dobrze wyliczone, solidnie, jakieś takie mocne podstawy tutaj są tych planów, tak? To nie jest jakaś fantazja, która nie ma szansy się zrealizować, tylko wręcz przeciwnie, z dbałością o każdy najmniejszy szczegół. Panna to też krytykanctwo, więc uważajcie tutaj szczególnie przy tych spotkaniach, powiedzmy, towarzyskich, żeby właśnie nie wpaść w taką nadmierną chęć przesadnej krytyki, bo ktoś się może po prostu obrazić najzwyczajniej w świecie. No i też uważajcie, żeby nie wpadać w przesadę w jakichś opowieściach o swoich chorobach, boleściach, bolączkach i tak dalej, bo możemy być tutaj bardzo dosłowni, kogoś możemy wręcz, no powiedzmy, że zniesmaczyć tą opowieścią. Kochani, patrzymy na karty. Cesarzowa dla baranka i karta Skarbie, bądź świadomy swoich finansów. Gdy żyjesz ponad stan, unikasz sprawdzania salda swojego konta bankowego, robisz zakupy, by uśmierzyć negatywne uczucia lub ból, być może nadszedł czas, aby uporządkować swoje relacje z pieniędzmi. Odrzuć lęk i wstyd przed swoimi finansami i już dziś weź odpowiedzialność za swoją przyszłość. Wszelkie niemądre decyzje, które podjąłeś w przeszłości, są już za tobą. W razie potrzeby szukaj wskazówek i miej pełny obraz swojego finansowego dobrobytu. Pamiętaj, że zaoszczędzone pieniądze to zarobione pieniądze. Skoro więc mamy tutaj głównie kwestie właśnie finansowe poruszyć, no to pewnie należałoby zwrócić właśnie na to uwagę, drogie baranki, że w Cesarzowej rzeczywiście możecie troszkę żyć ponad stan, bo to jest taka chęć właśnie otaczania się luksusem, zamożność, którą pokazujemy gdzieś na zewnątrz. No może tutaj trzeba właśnie uważać, żeby nie przesadzić, żeby gdzieś tam nie popaść w jakieś, w jakieś, w jakąś no, nadmierną taką rozrzutność być może, nie przeszarżować własnych możliwości, bo może tutaj w tym kierunku to iść. To jest karta bogactwa, dobrobytu, ale tak jak mówię, trzeba, trzeba mieć tutaj też, zachować umiar, tym bardziej, że ta karta właśnie jakby o tym nam tutaj przypomina, aby jednak być świadomym, jak te nasze finanse w rzeczywistości wyglądają. Kochani, byk ma dzisiaj szóstkę pucharów i kartę Uwierz. Wokół Ciebie jest magia, otwórz się na cuda wszechświata, zwróć uwagę na połączenia i synchroniczności. Podążaj za swoimi uczuciami i wierz całym sercem. Z powodzeniem realizujemy nasze marzenia, kiedy nasze uczucia są zgodne z naszymi planami. Z tego świętego związku kształtują się właściwe idee, rozkwitają najlepsze relacje, a to, co zamierzasz, łatwo się urzeczywistnia. Wszystko jest możliwe. Uwierz. A szóstka pucharów, kochani, to karta, która mówi o powrocie do czegoś, co było. Więc bardzo możliwe, że jakieś właśnie historie z przeszłości zatoczą dzisiaj krąg, wrócą do Was, bądź Wy do nich wrócicie i będziecie być może raz jeszcze próbowali właśnie z czymś się zmierzyć. No i ta karta Uwierz może właśnie do tego się odnosi, tak, że jeżeli wtedy się nie udało z jakiegoś tam powodu, jakaś była blokada, niemoc, jakiś ciężar być może tej sytuacji, teraz mm, okoliczności są inne i jeżeli tylko uwierzysz, to jest szansa, że tym razem się to zrealizuje, że tym razem się to powiedzie. Więc no, warto, warto myślę tutaj jeszcze raz spróbować, tak? Oczywiście najpierw przemyśleć, zastanowić się. Dzisiejszy dzień sprzyja temu, żeby to nie było właśnie na takich glinianych nogach, tylko żeby to miało jakieś solidne podstawy, solidne fundamenty, jeżeli chcemy oczywiście, aby mogło się to, ten projekt powiedzmy zakończyć sukcesem. Więc tak.
Bliźnięta. Bliźnięta mają dzisiaj dziesiątkę pucharów i kartę Jesteś kochany. Jesteś doskonały taki, jaki jesteś, jesteś kochany. Jeśli nie masz wzorca miłości, wyobraź sobie siebie jako dziecko. Być może masz ulubione zdjęcie przedstawiające siebie jako uroczego pięciolatka. Spójrz w swoje słodkie oczęta i przyznaj, że jesteś wyjątkowy. To dziecko w środku wciąż potrzebuje twojej czułości, podobnie jak ty, jako dorosły. Proszę, nie porzucaj samego siebie, zamiast tego zanurz się w oceanie miłości wewnątrz siebie. Jesteś kochany. Bliźniaku, no piękne karty, bo dziesiątka pucharów też mówi o takim właśnie spełnieniu radości, spokoju, spełnieniu płynącym właśnie z bliskości z ludźmi, których kochasz, z tych emocji, z tych uczuć, które możesz sobie pozwolić na to, żeby je okazać, bo nikt tutaj ani tego nie będzie chciał wykorzystać, ani nie będzie patrzył na to w jakiś zły sposób, tylko wręcz przeciwnie, odwzajemni ci tym samym. Więc możesz się delektować swoim szczęściem. Jesteś kochany, masz dobre samopoczucie, promieniujesz miłością, odbierasz tą miłość też od swoich bliskich, więc nic tylko się zachwycać tymi wspaniałymi uczu- uczuciami, zachwycać, dziękować za, za, za to właśnie, w jakim cudownym momencie życia jesteś i jak możesz być szczęśliwy. Więc karta, która o tym przypomina i która mówi: spędź czas też ze swoimi bliskimi, daj im te uczucia, ale też otrzymuj te uczucia, więc to w dwie strony oczywiście działa. No i kochani, Raczek. Raczek ma dzisiaj kartę Asa Kielichów i kartę Dziel się swoimi talentami. Twoja kreatywność pozytywnie wpływa na świat, aż tryska pięknem i innowacją. Wszyscy czerpią korzyści z twojej sztuki, a zwłaszcza ty. Poznaj swoją utalentowaną wewnętrzną muzę. <clears throat> Pielęgnuj swoją wizję. Twoje wyjątkowe talenty są po to, abyś mógł dzielić się nimi z innymi. <clears throat> As pucharów, kochani, to jest na pewno intuicja, więc możliwe, że właśnie dzisiaj intuicja, czy też siła emocji, siła uczuć będzie Was prowadzić przez ten dzień. Słuchajcie swoich emocji dzisiaj, słuchajcie swoich uczuć, słuchajcie swojej głębi w ogóle. Pozwólcie sobie też na to, żeby serce Was prowadziło, żebyście podążali właśnie za sercem. Na pewno można dzisiaj wyrazić jakieś swoje głębokie uczucia, być może dotąd skrywane. Dzisiaj będzie dobry czas, żeby, żeby o nich powiedzieć. Na pewno też dużo takiego współczucia, empatii, dobre porozumienie z innymi ludźmi i będziecie mieli też okazję, aby właśnie dzielić się swoimi talentami. Czyli bardzo możliwe, że te osoby, które w jakiś sposób właśnie tworzą, <clears throat> może jakoś artystycznie, Tak, na, na każdym w zasadzie poziomie, gdzie jest kreacja, gdzie jest to tworzenie, mogą tutaj dzisiaj się szczególnie zrealizować. No i właśnie chodzi też o to, aby to, co robimy w ten sposób właśnie kreatywny, artystyczny, żeby to było też nie tylko dla nas, ale też dla innych, żeby to było jakąś wartością dodaną dla, dla innych ludzi po prostu, żeby oni też mieli z tego radość i czerpali przyjemność. Kochani, lew. Lew ma dzisiaj gwiazdę i kartę podejmij ryzyko. Wielkie rzeczy rodzą się dzięki tym, którzy są wystarczająco odważni, by latać, gotowi zaryzykować porażkę. Twoje marzenia wymagają działania, a ty jesteś na to gotowy. Pamiętaj, że nie masz nic do stracenia. Nawet jeśli ci się nie uda, to zdobędziesz cenną lekcję, więc rusz tyłek i zaryzykuj. Śmiało. No, gwiazda to jest przede wszystkim nadzieja. To jest przede wszystkim taki, taki moment, kiedy, kiedy po trudnym jakimś czasie następuje właśnie takie uspokojenie, wyciszenie, kiedy wszystko się zaczyna wreszcie, można by rzec, układać, tak? I my zaczynamy oddychać pełną piersią, łapiemy taki głęboki oddech, rozwijamy skrzydła, szybujemy. No i być może to ryzyko tu jest potrzebne do tego, żeby się wyzwolić z tego strachu, który był wcześniej, z tych obaw, tych lęków i właśnie te skrzydła rozwinąć. Czy to jest rzeczywiście wielkie ryzyko? Myślę, że nie, bo to już jest ten moment, kiedy mamy, można powiedzieć, prawo do tego, żeby właśnie <clears throat> te skrzydła rozwijać. No ale zawsze, zawsze jest pewnie jakaś niepewność, więc mimo że tutaj jest duża nadzieja i taki spokój, myślę, wewnętrzny już będziecie czuły, drogie lwy, ale właśnie nie hamujcie swoich działań, tylko pójdźcie do przodu. No niech to będzie nazwane ryzykiem, skoro taka karta nam wyszła, więc zaryzykujcie, to się Wam opłaci, bo dzięki temu mogą się spełnić Twoje nadzieje, Twoje marzenia, Twoje plany, będziesz podążać właśnie w tym kierunku. Panna, kochani, Panna ma dzisiaj kartę papieża, arcykapłana i kartę słuchaj. Czy więcej mówisz niż słuchasz? Czy kończysz zdania innych ludzi za nich? Prawdziwa więź dotyczy tego, co ludzie czują za naszą sprawą i czy jesteśmy otwarci i obecni. Życie komunikuje się z tobą, mój drogi. Ważna wiadomość próbuje do ciebie dotrzeć. Nie bój się, że nie zostaniesz wysłuchany i zauważony. Dostaniesz swoją szansę. Na razie po prostu posłuchaj. <clears throat> Posłuchaj. Kochani, papież jest takim troszeczkę autokratą, tak, więc może, może ta karta ma Was właśnie tak troszeczkę nastroić bardziej delikatnie w stosunku do innych, tak, żeby nie narzucać innym swojego zdania, żeby nie wyprzedzać ich myśli, żeby no nie być tylko i wyłącznie tym, który mówi, który narzuca tempo. Może czasem trzeba się <clears throat> Troszkę odsunąć, dać komuś przestrzeń i właśnie posłuchać, co ta druga strona ma do powiedzenia. W papieżu oczywiście jest takie przekonanie, że ja mam rację, moje zdanie jest najważniejsze, ja mam ostatnie słowo i tak dalej. Więc tu może właśnie ostrzeżenie, nie wpadajcie w taką energię, dajcie troszeczkę więcej luzu, więcej możliwości do wykazania się właśnie innym. Być może wasi najbliżsi chcą coś ważnego Wam przekazać i Wy po prostu nie blokujcie tego dzisiaj. Posłuchajcie, pozwólcie innym coś z siebie dać, przekazać jakieś ważne informacje. One mogą być dla Ciebie też ważne, chociaż Tobie się na ten moment może wydawać, że niekoniecznie. Więc <clears throat> tak jak mówię, słuchajcie dzisiaj. Waga. Waga ma ósemkę mieczy i kartę weź głęboki oddech. Zrób wydech, wypuść to wszystko, wypnij swój wspaniały brzuch i co z tego, że twoje dżinsy są przyciasne? Oto rozwiązanie, kup większy rozmiar, głębokie, pełne oddechy dodają ci sił, uwalniają od smutku i napełniają ekstazą. Zrób przerwę, weź długi, powolny, duży, doskonały oddech. Zrób wydech. Pamiętaj, kiedy jest ci ciężko, weź głęboki oddech i uwierz w to, że możesz osiągnąć wiele. Moje drogie wagi, może to jest sposób właśnie na to, aby się uwolnić, bo wy tutaj jesteście pokazani w jakichś ograniczeniach, w jakiejś może nawet wręcz pułapce, więc może dzięki temu właśnie, że zmobilizujecie się, weźmiecie ten głęboki oddech, uda się Wam z tego ograniczenia wyrwać. Zamiast siedzieć w pułapce, wyzwalacie się. Więc, moi drodzy, dostrzeżcie swoje możliwości, dostrzeżcie też to, że możecie działać, weźcie głęboki oddech i ruszcie do działania. Nie obawiajcie się, to nie jest tak, że macie tutaj czekać na czyjś ruch, że ktoś musi decydować, ktoś musi robić. Wy też macie prawo do tego, żeby właśnie <clears throat> być tą osobą decyzyjną, aktywną, działającą, nie tylko oczekującą. I nie bójcie się, nie bójcie się konsekwencji, dacie sobie radę, tylko właśnie trzeba wziąć ten głęboki oddech, zmobilizować się, no i co? No i ruszyć, tak? Podjąć decyzję i ruszyć. Skorpion, kochani, dziesiątka buław i karta poza zasięgiem. Naładuj akumulatory swojej duszy, odłączając się od cyfrowego świata. Połącz się z samym sobą, odłączając się od rozpraszaczy, takich jak listy rzeczy do zrobienia innych osób. Wybierz się na spacer. Najlepszym sposobem na tworzenie świeżych, innowacyjnych pomysłów jest zrównoważenie świata wirtualnego z rzeczywistym. Ptaki na drzewach mają tyle samo wiedzy do przekazania, co internet. A więc skorpiony. Widać, że jesteście przepracowane, przemęczone. Dziesiątka buław o tym mówi, że zapomnieliście być może o jakichś granicach, pozwoliliście, aby też inni na wasze ramiona zrzucali swoje obowiązki, swoje problemy.
No i no cóż, no finał jest taki, że to wy to wszystko niesiecie, czujecie się przemęczeni, przeciążeni, wzięliście na siebie, no, czy to obowiązki, czy odpowiedzialność, czy no, nawet jakąś winę może za coś, bo to czasem też tak jest, że właśnie czyjąś winę bierzecie na swoje barki. W każdym razie czujecie się totalnie zmęczeni, totalnie przeciążeni i być może czas, może piątek ten dzisiejszy właśnie rozpoczyna się weekend, więc może ten weekend wykorzystajcie właśnie na to, aby odpocząć, aby troszkę się zresetować, aby wyłączyć telefon i być tylko i wyłącznie dla siebie, ładować swoje akumulatory. Bardzo możliwe, że takiej właśnie energii tutaj będziecie potrzebowali. No i kochani, strzelec, a strzelec jest dzisiaj w siódemce <clears throat> kielichów i karta narób zamieszania. Twoja kolej na wzbudzenie sensacji i sukces oraz wstrząśnięcie starymi posadami. Nie bądź mięczakiem, być może ci się to nie uda, może będziesz wyglądać śmiesznie, może jednak sprawisz, że ludzie zmienią swój sposób myślenia. Każdy wielki pionier i twórca zmian narobił niezłego zamieszania. Ty też taki jesteś. No, drogi strzelcu, fantazja ci tu na pewno będzie pomagać, bo, bo w siódemce kielichów nasza wyobraźnia, nasza fantazja, można powiedzieć, w zasadzie nie zna granic i mamy takie poczucie, że nasze możliwości się nie kończą właściwie, sięgają dalej niż wzrok sięga, tak? No i to jeszcze okej, można by było przyjąć za, za, za coś fajnego, natomiast uważajcie, żeby w tej karcie nie wpaść w takie rozproszenie energii, żeby nie wpaść w takie nadmierne, to znaczy nie, w pewnym momencie nie umiemy wybrać, tak? Bo nam się wydaje, że tyle mam możliwości, tyle alternatyw obok nas, że wszystkiego chcielibyśmy dotknąć, wszystkiego chcielibyśmy spróbować. I niestety to jest droga do wprowadzenia w swoje życie chaosu. To zamieszanie no w pewnym sensie jest chaosem, tak? Ale myślę, że nie o takie zamieszanie tu chodzi, żeby właśnie w swoje życie wprowadzać ten chaos, tylko bardziej może chodzi o to, żeby podjąć jakieś decyzje, które nie są być może takimi oczywistymi decyzjami, czy na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że to jest coś nieprzewidywalnego, a jednak jeżeli wy właśnie za tym podążycie, no to będzie to zamieszanie wokół. Uważajcie tylko, żeby nie popadać w przesyt, żeby, żeby właśnie wybrać, a nie patrzeć przez te różowe okulary i, i liczyć, że wszystko będzie moje, wszystko będzie w moim zasięgu. To nie jest droga w dobrą stronę, w dobrym kierunku.
Koziorożec, kochani, ma dzisiaj kartę Słońca i kartę Zauważ błogosławieństwa. Wdzięczność stawia nas w pozycji, w której mamy posiadać zamiast chcieć, a także dziękować zamiast narzekać. Kiedy skupiamy się na tym, co już mamy i podsumowujemy nasze błogosławieństwa, otrzymujemy jeszcze więcej błogosławieństw. Za co jesteś wdzięczny? Podziel się tym sam ze sobą i z innymi. No, poczucie szczęścia, spełnienia, kochani. Słońce to jest oświecenie, to jest wspaniałość, to jest radość, to jest taka pewność, to jest też ogromna energia, którą mamy. A to wszystko być może właśnie dlatego, że rozumiemy, zdajemy sobie sprawę, jak wiele mamy, jak wiele błogosławieństw właśnie w naszym życiu istnieje, jaką mamy nieograniczoną energię, że promieniujemy naszym zdrowiem, naszym szczęściem, że spełniają się nasze marzenia. Na pewno ta karta też obiecuje sukces, więc czegokolwiek się, powiedzmy, byś teraz pochwycił, uchwycił, zajął się czymkolwiek, to to jest karta, która mówi, uda ci się, odniesiesz sukces, ale bądź równocześnie wdzięczny za wszystko, co masz, za wszystkie dary, za wszystkie te błogosławieństwa, doceniaj je, dziękuj. No i to oczywiście generuje, generuje jakby niekończącą się rzekę kolejnych cudów w Twoim życiu. Wodnik, kochani, idziemy do wodnika. Wodnik ma dzisiaj pazia buław i kartę Celebruj swoją miłość. Kiedy dbamy o ukochaną osobę, więź z nią się zacieśnia. Tworzymy głębsze poziomy zaufania, intymności i przyjaźni. Bardzo łatwo pójść na łatwiznę w związku i włączyć tempomat. Jednak zamiast tego związek należy urozmaicać, dodać mu pikanterii. Zrób coś wyjątkowego i spontanicznego, a jeśli obecnie szukasz swojej bratniej duszy, wybierz się na fajną randkę. Im bardziej szczęśliwy, im będziesz szczęśliwszy i bardziej spójny ze samym sobą, tym będziesz atrakcyjniejszy dla innych. Celebruj swoją miłość. No na pewno paź buław to jest entuzjazm, to jest kreatywność, to jest pewność siebie, odwaga, to jest też taka aktywność na polu fizycznym, tak? Czyli ktoś, kto nie siedzi na kanapie, tylko właśnie, właśnie działa, uprawia jakieś tam sporty, powiedzmy, jest pełen energii, to taka osoba młoda duchem. Patrzymy na nią i zawsze mamy problem z określeniem, ile lat ten ktoś ma, tak? Bo na pewno młodziej się prezentuje niż jego PESEL, więc taka właśnie aktywna, energiczna osóbka. I myślę, że albo Wy w taką energię dzisiaj wejdziecie, drogie wodniki, albo z kimś takim przyjdzie Wam spędzić czas, a może jakaś młodsza osoba zaprosi Was gdzieś, albo zaproponuje jakieś właśnie wspólne wyjście, czy wspólne, wspólne jakieś spędzenie czasu. No i idziemy do rybeczek, kochani. Rybki mają dzisiaj dwójkę mieczy I karta Współczucie dla wszystkich. Współczucie jest bijącym sercem wszystkich praktyk duchowych. Pokój, którego szukasz, pochodzi z pokoju, który tworzysz. Niechaj teraz twoje współczucie obejmie wszystkie istoty, w tym ciebie samego. Wszyscy na tym skorzystają, gdy będziesz dobry. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe i wolne. Współczucie dla wszystkich. Drogie rybeczki, dwójka mieczy mówi o tro-, takich trochę zablokowanych emocjach. Kiedy unikamy bezpośredniej konfrontacji z czymś bądź z kimś, z jakąś trudną sytuacją, z jakąś osobą, która no niestety, ale w jakiś sposób jest z nami skonfliktowana, tak? Unikamy też spojrzenia w oczy jakiemuś problemowi. Udajemy, że wszystko jest w porządku, natomiast no, nie ma tutaj zmierzenia się, odrzucamy tak naprawdę możliwość nawet też odczucia własnych głębokich emocji, ale też czy jakichś, jakichś takich reakcji naturalnych, ale też czy mamy innych na dystans. Blokujemy to nasze serce, zasłaniamy się tak, aby nie zostać zranionymi. Natomiast równocześnie blokując się, też w pewien sposób odpychając innych, też w pewien sposób krzywdzimy innych. Więc może trzeba tutaj to współczucie okazać, ale to jest współczucie, które działa w dwie strony, bo innym dając współczucie równocześnie dbamy też o siebie. Więc otwórzcie się, kochani, zrzućcie tę opaskę z oczu, odważcie się, aby właśnie stanąć oko w oko, aby się zmierzyć z tym problemem, z tą sprawą, która właśnie przed wami jest. Tak, kochani, to tyle o piątku. No i pójdziemy sobie teraz do soboty. Sobota to jest dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wibracja dnia to siódemka, a księżyc znajduje się nadal w znaku Panny. Siódemeczka to bardzo dobry czas na naukę, na rozwój duchowy, na takie właśnie bardziej skupienie się w, na sobie, na swoim wnętrzu, niż na tym, co jest dookoła nas. Więc bardzo dobry czas też no, chociażby na relaks, tak? Chociażby na, na książkę, na, na zamknięcie się w domu, na cztery spusty tak naprawdę i albo uczenie się czegoś, albo robienie planów, albo właśnie czytanie książki, planowanie czegoś jeszcze, no coś związanego z przyszłością. Na pewno, na pewno tutaj bardzo dużo takiego wglądu w siebie w tej energii możemy mieć. A ponieważ księżyc jest w znaku Panny, więc myślę, że będziemy, szczególnie jeżeli chodzi o te plany, to będziemy właśnie wszystko bardzo dokładnie widzieć, dostrzegać i myślę, że tutaj będą one bardzo precyzyjne. Weźmiemy sobie jeszcze opiekuńcze karty i wybierzemy sobie jedną na sobotę dla nas wszystkich.
I to będzie, kochani, cierpliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. No, sobota, cierpliwość. No i czas, kochani, na niedzielę. Niedziela, czyli dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wibracja dnia osiem. Księżyc w znaku Panny do godziny... O właśnie, przepraszam bardzo. No niestety przegalopował mój, mój koniokot. Ach, dobra, jedna karta tylko spadła, tak. Do dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem wówczas przejdzie do znaku wagi, a więc już no wieczorem, tak? Czyli zdecydowanie większość dnia jeszcze, jeszcze księżyc w Pannie. Ósemeczka to czas znowuż bardzo dobry na robienie planów, szczególnie długoterminowych i szczególnie związanych ze sprawami zawodowymi, finansowymi, materialnymi, bo tutaj w tym kierunku podążamy. Już mniej kwestie zdrowia, kwestie naszego bezpieczeństwa, kwestie jakiejś takiej naszej higieny życia, być może to bardziej było w sobotę, a w niedzielę już bardziej właśnie sprawy finansowe, zawodowe i tutaj będziemy już o tych rzeczach dzisiaj myśleć i takie ewentualnie plany i gdzieś tam no, w głowie sobie będziemy już może te kształty y, precyzować, układać i tak dalej. Przy ósemce uważajcie, kochani, na swoje nerwy, ponieważ w połączeniu z panną, która jest bardzo szczegółowa, drobiazgowa, ale też krytyczna, można się z kimś po prostu pokłócić najzwyczajniej w świecie, bo będziecie się czepiać szczegółów, a ktoś to odbierze jako atak na siebie i może być reakcja bardzo, bardzo, no taka trudna, tak? Ponieważ każdy tutaj czuje jakąś taką dużą siłę w ósemce, no i nie chce odpuścić, tylko każdy gdzieś tam właśnie te swoje nerwy trochę musi na postronku trzymać. Więc nie dajcie się też sprowokować, sami nie prowokujcie. Czasem lepiej policzyć do dziesięciu, zanim się coś powie i myślę, że to no, wyjdzie w sumie na dobre. Oczywiście skoro ósemka, dobry czas też na wysiłek fizyczny, więc jeżeli ktoś by miał ochotę, nie wiem, na wyjście w góry, czy pójście na jakieś ćwiczenia, czy w ogóle w jakikolwiek sposób uprawiać sport, no to bardzo dobry ku temu czas. No i jeszcze, kochani, jedna karta dla nas wszystkich na niedzielę. Karta opiekuńcza. I to będzie, moi kochani, odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie, właściwa ścieżka ukaże się sama. No, może to jest właśnie związane z tymi planami, które tu można sobie robić, więc wsłuchajcie się w swoje życie i będziemy doskonale wiedzieć, dokąd dalej iść. Moi kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego piątku, cudownego całego weekendu, no i oczywiście słyszymy się niebawem.